Witamy w Szekla cztery na cztery w nauce wiązania liny do wyciągarki. Co jest potrzebne do wiązania liny do wyciągarki? Oczywiście lina syntetyczna, w tym, w tym przypadku będzie to pięciomilimetrowa lina grubości, grubości pięć milimetrów oraz e, narzędzie do wiązania, tak zwany marszpikel. E, marszpikele mogą być różne, mogą być dosłownie wyglądające jak rurka przecięta na pół z haczykiem lub z, z chwytaczem na końcu. Można z taką rurkę samemu zrobić, pewnie nawet z igłą by dało radę. W tym momencie będziemy mieli profesjonalne narzędzie. Co jest potrzebne? Znaczy generalnie tak, na początku zaczynamy od wyprostowania końcówki liny, odmierzenia mniej więcej około dwóch długości marszpikla, zrobienia dziury marszpiklem w środku liny syntetycznej, między włóknami. Gdy już to zrobiliśmy, końcówkę liny zaczepiamy o koniec marszpikla, tam gdzie jest taki haczyk w tym miejscu. No i przeciągamy. Po przeciągnięciu najlepiej jakby się zmieściły tutaj dwa palce, bo to będzie miejsce, gdzie będzie zaczepiony hak. Gdy już przeciągnęliśmy, teraz będzie trzeba koniec, drugi koniec liny wsadzić jak najbliżej tego miejsca, żeby zablokowało oczywiście przejście, e, mocowania do haku. Także robimy dziurę między w-, włóknami. Znowu wkładamy końcówkę liny w końcówkę marszpikla. No i przeciągamy. I powstaje taka blokadka. Przeciągamy teraz całą, koniecznie całą linę.
To już przeciągnęliśmy całą linę, zablokowaliśmy. Następny ruch to jest tak końcówka odstająca. Będzie musiała się znaleźć w środku włókien liny. Czyli tak. Robimy w tym miejscu dziurę marszpiklem, tylko do wewnątrz, nie na, nie na wylot, tylko do wewnątrz liny. Gdy już dochodzimy do takiego momentu, że cały marszpikel ginie już w linie, bierzemy tą końcówkę, wkładamy do marszpikla, najlepiej jak najgłębiej. Zaczepiamy o ten haczyk w środku. No i kontynuujemy. Jak już doszliśmy do miejsca, w którym powinna się cała lina schować w środku, to wychodzimy marszpiklem na zewnątrz wśród tych włókien. Gdy już wyszliśmy na zewnątrz, jesteśmy pewni, że wszystko jest ok. Odkładamy marszpikel i chowamy linę do środka. W ten sposób mamy idealnie zakończoną linę do wyciągarki.